Biorę sobie mój młyneczek, który sobie przerobiłem, żeby nie pękał, bo pękają. Kulki o smaku to jest wanilia. Bardzo fajna kulka, w tym roku łowię na wanilię. Głównie i na orzech tygrysi, kulki o smaku orzecha tygrysiego, kawior i najprawdopodobniej na wygonienie ośmiornicę, bo jest bardzo dobra i zawsze mi się sprawdzała. Robię sobie takie parę kulek sobie robię, żeby po prostu rozpłynęły się po wodzie, żeby nie były w jednym miejscu, bo one takie w drobinkach po prostu usieją dno. No i taki sobie młyneczek robię. O, na szybko. Do tego trochę kulek dam połówek. Nie całych, tylko połówek. Całych będzie tak naprawdę najmniej. O. Mamy już w tej chwili o tak tyle i to jest wystarczająca ilość. Więcej już tego nie potrzebuję. Odstawiam młynek. Tu mam zalewę waniliową. Ulubioną zalewę Michała, mojego kolegi. <clears throat> Teraz biorę sobie, tu mam taką czopę i nabieram sobie, to jest akurat do szesnasteczek. Jest rewelacyjna. Nabieram sobie tutaj ją, można powiedzieć, że całą. Ona fajnie, fajnie tnie, bo tnie na pół. O ziemię. Ok. I tu możemy wysypać i mamy połówki. Chodzi o to, żeby te kulki jakoś pracowały. Tutaj jest muł. Jak wpadnie ta kulka gdzieś w muł, no ja mam muł akurat, no może ktoś inny nie ma. Jak ona wpadnie w dno i będzie taka leżała, no to jest nieatrakcyjna. W ten sposób jest bardziej atrakcyjna. Robię tak z dwoma etapami, czyli nabieram sobie drugi raz. Nabieram sobie drugi raz kuleczek. Dokładnie tak samo. Zamykam. Wysuwam i mam gotowe. Otwieram i mam gotowe kulki poprzecinane w ten czy w inny sposób. I to jest wystarczająca ilość, żeby zanęcić dobrze swoje stanowisko. Więcej jest niepotrzebne tak naprawdę. Także tak, zobaczcie, moi drodzy, tak to wygląda. Do tego nie będę przestawiał kamery, ale wam pokażę. Zaraz tylko wezmę sobie łopatkę, muszę nasypać peletu. Pelet mam